Witam serdecznie. Kilka dni temu na kanale pojawiła się moja szczegółowa recenzja smartfona HTC Desire Eye, który trafił na moją listę ulubionych smartfonów. Chociaż urządzenie nie jest flagowym modelem tajwańskiego producenta, to moim zdaniem pod wieloma względami zasługuje na to miano. Jak HTC Desire Eye poradzi sobie w stosunku do smartfonowej czołówki w postaci Samsunga Galaxy Note 4? Urządzenia są skierowane do kompletnie innej grupy konsumentów, a ja postaram się pokazać Wam ich główne zalety i wady i pomóc w wyborze modelu, który najlepiej będzie odpowiadał Waszemu użytkowaniu. Rozpocznijmy od budowy i designu. Postawione obok siebie smartfony mają bardzo przybliżone wymiary. Galaxy Note 4 jest jednak troszkę dłuższy i szerszy. Ma 153,5 mm długości, 78,6 mm szerokości, podczas gdy w HTC Desire Eye te wynoszą 151,7 mm i 73,8 mm. Oba mają 8,5 mm grubości. Masa Note 4 wynosi o ponad 20 gramów więcej niż w Desire Eye. Przyglądnijmy im się z bliska. Na górze przedniego panelu Samsung posiada głośnik słuchawki, czujniki oraz aparat przedni o matrycy 3,7 megapiksela. Desire Eye wyróżnia się z tłumu wielkim 13-megapikselowym modułem aparatu do selfie z podwójnym LEDowym flashem. Z prawej strony od aparatu HTC posiada diodę powiadomień, a w szparze nad ekranem jest ukryty pierwszy głośnik stereo HTC BoomSound. W Desire Eye wyświetlacz ma 5,2 cala, podczas gdy w Note mamy panel o przekątnej 5,7 cala. HTC nie posiada fizycznych przycisków i pod ekranem mamy pasek z logiem i drugi głośnik stereo. W Note mamy charakterystyczne dla serii przyciski. Przycisk Home skrywa również czytnik linii papilarnych. Desire Eye z lewej strony posiada ukryte tacki na karty microSD oraz nano SIM, a w Note 4 znajdziemy tutaj przyciski regulacji głośności. Na dole w obu modelach znajdziemy porty microUSB do ładowania i wymiany danych oraz mikrofony, a w Note 4 tutaj mamy również schowek na rysik S Pen. Na górnym boku oba posiadają gniazda słuchawkowe jack. W Note 4 znajdziemy tu również czujnik podczerwieni i pierwszy mikrofon. Na prawym boku w Note i Desire Eye mamy przycisk Power, a HTC posiada tu również przyciski regulacji głośności i dedykowany przycisk do aparatu. W Note 4 tylna klapka jest ściągalna, a pod nią znajdziemy wymienną baterię oraz sloty na karty microSIM i microSD. Desire Eye ma jednobryłową konstrukcję. Bateria nie jest wymienna, jednak smartfon posiada certyfikację IP, przez co jest wodoodporny na zanurzenia do 1,5 metra głębokości na okres do 30 minut. Jeśli chodzi o materiały, to Desire Eye jest w całości wykonany z plastiku, a w Note mamy ładną aluminiową ramkę. Dzięki mniejszym rozmiarom i pozaokrąglanej obudowie HTC lepiej leży w dłoni, jednak to Note nie pozostawia wątpliwości co do tego, że jest urządzeniem z wyższej półki.
Samsung Galaxy Note 4 jest dostępny w wersji z 8-rdzeniowym procesorem Exynos lub 4-rdzeniowym Snapdragonem 805. Dodatkowo posiada 3 GB pamięci RAM oraz 32 GB pamięci wewnętrznej rozszerzalnej przez slot na karty microSD. W Desire Eye mamy 4-rdzeniowy Snapdragon 801, 2 GB RAM i 16 GB pamięci wewnętrznej, również z możliwością rozszerzenia przez slot na karty microSD. Oba urządzenia wspierają technologię LTE, Bluetooth 4.0, NFC, GPS oraz GLONASS. Desire Eye posiada moduł radia FM, którego brakuje w Note. W Note 4 znajdziemy za to czujnik podczerwieni, pulsometr, czytnik linii papilarnych oraz wsparcie dla rysika S Pen. Żaden z nich nie wspiera technologii bezprzewodowego ładowania QI. Chociaż czujników w Note 4 jest więcej, to ja osobiście poza S Pen nie korzystam ani z pulsometru, ani z czytnika linii papilarnych i moim zdaniem są to mało przydatne bajery. Specyfikacja techniczna to nie wszystko, a ważniejszym czynnikiem w wydajności urządzeń często wydaje się być dobra optymalizacja oprogramowania. Chociaż Note 4 posiada mocniejsze komponenty, to musi poradzić sobie z niemal dwukrotnie wyższą liczbą pikseli. Oba smartfony działają płynnie i bez problemu poradzą sobie ze wszystkimi grami dostępnymi na rynku. W teście wydajności Antutu Note 4 uzyskał około 50 tysięcy punktów, a Desire Eye o około 10 tysięcy punktów mniej. Mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj jest remis i oba w praktyce działają świetnie. W Galaxy Note 4 mamy wyświetlacz Super AMOLED 5,7 cala o rozdzielczości 2K i zagęszczeniu wynoszącym 515 pikseli na cal. Desire Eye ekran to moduł 5,2 cala Full HD Super LCD z zagęszczeniem 424 piksele na cal. Chociaż pod względem rozdzielczości oczywiście Note 4 zwycięża, to obraz na obu jest bardzo dobry. Kolory są dobrze skalibrowane, a kąty widzenia świetne. Dzięki technologii AMOLED w Note 4 mamy niemal nieskończony kontrast i większą głębię czerni. Podczas sporządzania materiału oba urządzenia pracowały na Androidzie 4.4.4 KitKat. W Note 4 mamy nakładkę TouchWiz od Samsunga, podczas gdy Desire Eye posiada Sense 6 od HTC. Kilka dni temu Note dostał aktualizację do najnowszego Androida 5.0 Lollipop, na którą Desire Eye będzie musiał poczekać do drugiego kwartału 2015 roku. Nie będę zanudzał Was tutaj wszystkimi aplikacjami i funkcjami, które znajdziecie w każdym z urządzeń, bo te informacje znajdziecie już w recenzjach każdego na kanale. Note 4 posiada bardzo bogatą liczbę aplikacji i zwiększoną funkcjonalność dzięki rysikowi S Pen. Dodatkowo opcje takie jak tryb korzystania z telefonu jedną ręką lub multi-window ułatwiają pracę na wielkim ekranie. Note 4 o wiele lepiej sprawdzi się jako narzędzie do pracy.
Zapewne spodziewacie się, że skoro HTC Desire Eye posiada głośniki stereo z przodu, to właśnie ten model będzie charakteryzował się lepszą jakością dźwięku. Tak jednak nie jest. Pomimo tego, iż sama lokalizacja głośników jest niezaprzeczalnie lepsza, to dźwięk ma niższą maksymalną głośność i troszkę gorszą jakość. Najprawdopodobniej zawiniły tu wodoodporne membrany zastosowane do budowy głośników. Sytuacja nie wygląda lepiej na słuchawkach. Chociaż maksymalna głośność na HTC Desire Eye jest tak wysoka, że aż bolały mnie uszy, to dźwięk jest nieco gorszy niż w Note 4. Dodatkowo w Desire nie znajdziemy systemowego equalizera, który pozwoliłby na dostosowanie parametrów. W Desire Eye mamy baterię litowo-jonową o dość niskiej pojemności wynoszącej 2400 mAh, a w Note 4 3220 mAh. Chociaż wydawać mogłoby się, że taka różnica przełoży się na diametralnie lepszy czas pracy w Note 4, to HTC świetnie zoptymalizowało swój smartfon i ten z czasem pracy radzi sobie o wiele lepiej niż większość konkurencji. Podczas testu ciągłego odtwarzania filmu z YouTube przez 30 minut na maksymalnej jasności ekranu oba urządzenia uzyskały podobny wynik i bateria spadła o 9% w Samsungu i o 10% w HTC. Wydaje mi się jednak, że to HTC dłużej wytrzymywało podczas normalnego dnia pracy. W obu smartfonach znajdziecie różne tryby oszczędzania energii, które pomogą Wam wydłużyć czas. Zarówno jedno, jak i drugie urządzenie wspiera również technologię szybkiego ładowania, jednak w HTC specjalnej ładowarki nie znajdziemy w zestawie. Przejdźmy do aparatów. W HTC Desire Eye mamy 13-megapikselowy moduł z wysoką wartością przesłony z tyłu i kolejny 13-megapikselowy moduł, ale tym razem z niższą wartością przesłony i szerokokątnym obiektywem z przodu. Note 4 posiada 16-megapikselowy moduł z flashem z tyłu oraz moduł 3,7 megapiksela z przodu. Na początek krótko o aplikacjach do fotografowania. HTC wyróżnia się świetnym trybem manualnym, który pozwala ustawić praktycznie wszystkie parametry zdjęcia, takie jak ISO, a nawet wartość przesłony. Note 4 polega na automatyce. W obu znajdziemy całą serię różnych trybów. Przyglądnijmy się jednak jakości zdjęć. Rozpocznijmy od tylnego aparatu. W dobrych warunkach oświetleniowych oba smartfony radzą sobie nieźle. Sytuacja ulega jednak diametralnej zmianie, gdy światła zaczyna brakować. Podczas gdy Note nadal jest w stanie uchwycić ładne zdjęcie, Desire Eye ma problemy i fotografie są ziarniste i brakuje im szczegółowości. Jeśli chodzi o selfie, to tutaj górę bierze oczywiście Desire Eye. Podczas robienia zdjęć przednim aparatem aplikacja nie ogranicza funkcjonalności i możemy wykorzystać na przykład tryb HDR. Zdjęcia wychodzą świetnie i są to bez dwóch zdań najlepsze selfie, z jakimi kiedykolwiek spotkałem się na urządzeniu mobilnym.
Na koniec jeszcze krótko o jakości nagrań. HTC Desire Eye nagrywa w maksymalnej rozdzielczości Full HD. Nagrania wychodzą dobrze, jednak smartfon nie dorównuje Note 4, który nagrywa nie tylko 4K, ale również posiada na przykład tryb Full HD 60 klatek na sekundę. A więc, który smartfon jest zwycięzcą testu? Moim zdaniem każdy z nich trafia do innej grupy użytkowników i posiada swoje atuty. HTC Desire Eye na pewno bardziej spodoba się sportowo nastawionym osobom i miłośnikom zdjęć przednim aparatem. Note 4 to propozycja dla kogoś poszukującego narzędzia do pracy. Oczywiście pozostaje również kwestia różnicy w cenie. Warto pamiętać o tym, że Note 4 jest o kilkaset złotych droższy. Który smartfon bardziej przypadł Wam do gustu? Czy zdecydowalibyście się dopłacić do Note 4, czy może Desire Eye lepiej odpowie Waszym potrzebom? Czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że filmik się spodobał i że w przyszłości odwiedzicie kanał ponownie. Pozdrawiam i do zobaczenia.